Witajcie w mojej pysznej kuchni. Dzisiaj zapraszam Was na klasyk, który zawsze się udaje. Jest to puszyste ucierane ciasto z rabarbarem. Idealne do kawy, na piknik albo po prostu, jeśli mamy ochotę na coś słodkiego. Zapraszam do oglądania. Do jego przygotowania będą nam potrzebne jedna kostka miękkiego masła, kostka o wadze dwieście gramów, półtorej szklanki mąki pszennej, szklanka o pojemności dwieście pięćdziesiąt mililitrów, trzy czwarte szklanki cukru, jedno opakowanie budyniu waniliowego bez cukru, waga budyniu to czterdzieści gramów, cztery jajka w temperaturze pokojowej, jedna łyżka cukru waniliowego, jedna łyżeczka proszku do pieczenia oraz pięć łodyżek rabarbaru. Rozpoczynamy od przygotowania rabarbaru. Bierzemy deskę do krojenia, umyty i osuszony rabarbar i kroimy go w grube plasterki. Rabarbar przesypujemy do miski, wsypujemy budyń i mieszamy. Gotowe. Odkładamy na bok. Następnie bierzemy miskę, w której będziemy miksować masło. Przekładamy do niej miękkie masło. Wsypujemy cukier waniliowy oraz cukier zwykły i miksujemy przez kilka minut do momentu, aż masa będzie jasna i puszysta. Kiedy otrzymaliśmy jasną, puszystą masę, dodajemy jajka jedno po drugim i cały czas miksujemy na wysokich obrotach.
Gotowe. Przesiewamy proszek do pieczenia oraz mąkę. I jeszcze przez chwilę miksujemy na wolnych obrotach, tylko do momentu połączenia się wszystkich składników. Ciasto gotowe. Ciasto powinno mieć mniej więcej taką konsystencję. Bierzemy formę wyłożoną papierem do pieczenia. Moja forma ma średnicę dwadzieścia sześć centymetrów i przekładamy do niej ciasto. Wyrównujemy, a następnie na wierzch wykładamy rabarbar. I tak przygotowane, ucierane ciasto z rabarbarem wkładamy do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni. Grzanie góra-dół bez termoobiegu na środkową półkę na około czterdzieści pięć minut. Ciasto gotowe, pozostawiamy go do ostygnięcia. Gotowe ciasto możecie opruszyć cukrem pudrem.
Tak wygląda ciasto po przekrojeniu. Jeśli spodobał Wam się mój przepis, zostawcie proszę łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi pysznymi przepisami. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia wkrótce.